To największy mit, jaki słyszę co roku. Pies może jeść grzyby. Już tłumaczę, czemu to zły pomysł. Cześć, nazywam się Dorota Morawska i jestem lekarzem weterynarii. Pomagam Ci świadomie dbać o zdrowie psa i kota. Zostań ze mną na dłużej, aby nic Ci nie umknęło. Pamiętaj, grzyby są dla psa ciężko strawne, a te świąteczne smażone z cebulą i tłuszczem są jeszcze gorsze. Nawet grzyby jadalne nie są wskazane dla psa. Chityna w grzybach jest ciężko strawna, ponieważ ich układ pokarmowy słabo radzi sobie z jej trawieniem, co może prowadzić do problemów żołądkowych, takich jak biegunka, wymioty, wzdęcia, mimo że u ludzi jest błonnikiem. A świąteczne dodatki pogarszają sprawę. Masło, cebula, sól, kapusta mogą prowadzić do wymiotów, biegunek, bolesnych wzdęć. Natomiast największym zagrożeniem jest ten nawyk psa, który uczy się jeść grzyby. Pies nie odróżnia grzybów jadalnych od trujących. Dokarmianie psa przy stole zwiększa ryzyko, że zje grzyba w lesie. A to co roku kończy się ciężkimi zatruciami i zgonami. Zapisz tę rolkę koniecznie i udostępnij innym, aby wiedzieli, że to zły pomysł podawanie grzybów psu.